Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z projektem PEN, Pan, jak to, nie, Pan, gdzie pokazuję Wam kosmetyki, które zużywam, które są do oczu i do ust. Do oczu nie są one pudrowe. Taki sobie mały taki projekcik zrobiłam, a myślę, że więcej zrobię sobie takich projektów, ale to może za jakiś czas. Na razie to. Ostatni był bardzo dawno temu, bo jeszcze w zeszłym roku, kiedy Wam pokazywałam, ale wiecie co, mam dwa sukcesy i chciałam po prostu te dwie rzeczy wykończyć, dopiero wtedy zrobić podsumowanie, z tego względu, że co, zrobiłabym po dwóch, powiedzmy, tygodniach, trzech, znowu bym musiała robić filmik, no bo jednak, żeby była rotacja. Więc wstrzymałam się, żeby zużyć te dwie rzeczy do końca, bo zostawało tam mini, mini, a się okazało, że troszeczkę dłużej czasu mi to zajęło niż sądziłam, więc dlatego to się tak przeciągnęło. Ale dobra, no to bierzemy się od razu, bo ja sobie już rozłożyłam, tak że Wam nie pokażę swojego kubeczka i bierzemy się od razu. Pierwsze, kredka czarna z Sephory i długopisik. Jest jej tyle. Dzielnie zużywam, naprawdę dzielnie. Skupiałam się teraz na niej. Jak widzicie, no na przykład jak takie makijaże ciemniejsze robiłam, nie było ich dużo, to używałam tą, bo drugą mam z Max and More, troszeczkę no mniej, skupiłam się na tej, bo ta jest starsza po prostu. I zobaczcie, zobaczcie, jak mi ładnie poszło w ciągu, no biorąc pod uwagę, że to było 2,5 miesiąca, no to nie aż tak super, super ładnie, ale jednak biorąc pod uwagę, że mniej się malowałam i raczej jaśniejsze te makijaże, to jest całkiem niezły postęp. No to sobie zaznaczę. No i tu jest tyle między jednym a drugim. No jest, sobie zaznaczę, napiszę tam 4, że to czwarty taki <laughs> update. O, nie. Wtyczkę, zakrętkę, znaczy zatyczkę od kredki chciałam do tego. Tak, gratuluję. Ok. No to to jedno. Teraz mam kredkę z Max and More. Też czarną. No to niestety i w zeszłym tym, i tutaj. No zobaczcie, to jest pici, pici, coś tam zużyte, po prostu ani razu nie temperowałam. No niestety nie ma tu postępu. No nie ma.
No bo tak jak Wam mówiłam, skupiałam się na tej z Sephory, bo ona jest starsza. No i jeżeli mam być szczera, troszeczkę bardziej trwała. <laughs> Zobaczcie, ledwo, ledwo coś tam. No dobra, ale pewnie skończę tą z Sephory. To bardziej będzie szła ta, chociaż mam jeszcze inne czarne kredki, ale okej. Teraz niebieska kredka, która jest z Debory. No przepiękny kolorek, tutaj to Wam pokażę, bo może ktoś pierwszy raz trafił. No pięknie błyszcząca, bardzo, bardzo ją lubię, ale też użyłam ją dosłownie kilka razy i tutaj no niewiele tego widać. O, ale na zielonej bardziej widać, wiecie co? No, w końcu coś tam ruszyło. Okej. No nie jest źle, ale coś tam ruszyło. Kredki nie są takie łatwe do zużycia, jakby człowiek myślał. Okej, no to jest, jak widzicie, bardzo, bardzo malutko, ale coś jest. Dobra, teraz muszę sobie następne rzeczy przygotować. Co tutaj mam po kolei? Aha, dobra, już nie muszę przygotowywać, wiem. Chodzi o tą kredkę. Tego to może użyłam ze 3 razy, bardziej używałam to. Więc najpierw zobaczmy, czy tutaj jest cokolwiek, żebym mogła zaznaczyć. Bo tutaj wziąłam sobie jedną i drugą oddzielnie. O, tak. No, też ociupinka jest do zaznaczenia. Bardzo malutko, ale jednak. I teraz aż jestem ciekawa, jak mi wyszło z tą drugą stroną. Używałam jej dość często, tylko że to jest dziadostwo bardzo wydajne. Bardzo, znaczy dziadostwo. Nie w tym sensie, że jest złe, tylko po prostu ja tak zawsze gadam, jak coś takiego jest, to jest takie moje powiedzonko. Ładniej. Zrób się. Jest! O! Widzicie? Jest zużycie. Cieszy. Oj, bardzo cieszy. Ale jeżeli to przez 2,5 miesiąca tyle zużyłam, to wyobraźcie sobie, ile czasu ja ją będę zużywać. No chyba że zacznę ją używać na przykład jako bazę. Kto wie. Jednak ta zielona kredka, zobaczcie, tu zużyte, tu zużyte, no bardzo się cieszę. Nie sprawdzałam tego w trakcie tego, jakby to powiedzieć, tak w ciągu miesiąca nie sprawdzałam, jak mi tam szło z tym. Wolałam, no po prostu wolałam nie sprawdzać. Teraz, co to było ósemka? Konturówka. Sukces. Konturówka ta z Lovely. Zobaczcie, już nie jestem w stanie... A!
Nie jestem w stanie już jej włożyć do temperówki i kręcić, bo tutaj ta końcówka mi się kręci. No nie jestem w stanie. Więc tu jest pełen sukces. Było jej aż tyle i tutaj o tak zawsze zaznaczałam. Koniec. Sukces. No, bardzo mnie to cieszy. Następne, co tutaj mam? Później dwunastka, co to było? Ja mam tutaj taki bałagan, ja muszę zrobić jakoś inaczej. To tutaj konturówka Bell. Tutaj Bell, która była kupiona w Biedronce. Nie za bardzo za nią przepadam. Kolor jest ok, tylko jest bardzo trwała i żeby ją nałożyć, tutaj ładnie mi się namalowało, bo tutaj nic nie jest nakremowane. A ja lubię na przykład nałożyć sobie jakiś olejek czy coś w tym stylu, zanim zacznę. Ale ktoś sąsiedzi hałasują strasznie. Zanim zacznę malować usta. Więc tu jest tyle. Jest sukces. No niechętnie ją po prostu używałam i skupiałam się na tamtej poprzedniej. Okej, dobra. To teraz zaznaczę i pokażę Wam. A teraz jeszcze zostały mi rzeczy, które pokazuję po prostu na tym. Jest tutaj, o, jest ładnie. I teraz rzeczy, które na opakowaniu zaznaczam. Od razu pochwalę Wam się. Sukces. Tu było ostatni raz i teraz zużyłam. Nawet jak przekręcę, tu jest jakiś taki, nie wiem, nalot dużo większy. Stoper wyjęłam, żeby nie było. Ja zawsze stoper wyciągam. Jakoś, wiecie co, pod koniec miałam wrażenie, że ten olejek już nie barwi ust. Owszem, tutaj było, nawilżenie było, jak najbardziej. I jak z reguły jak wychodziłam gdzieś, a miałam jakiś taki makijaż, gdzie pasował ten błyszczyk i wychodziłam na przykład z psiakiem, czy po prostu na szybkie zakupy, no to używałam. Przepraszam bardzo. Beknąć mi się chce. <clears throat> No, więc go używałam, ale już nie widziałam tego takiego zabarwienia tintowego, takiego, jakim miało być. No, nie wiem. No, teraz błyszczyk z Maka. I tutaj będę się nieźle głowić. Ja ten błyszczyk będę bardzo długo zużywać, z tego względu, że ja go nie nakładam tak po prostu, tylko wyciągam tą o, to i już Wam pokazywałam, po prostu tak biorę i delikatnie na usta, bo dla mnie on jest zbyt lepiący i zbyt ciemny, niekomfortowy przez to, bo musiałabym mieć dużą kontrolę, a jak biorę tylko tak palcem i ciach, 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 kolorek śliczny jest wtedy, ale nie muszę się tak pilnować i wtedy go zużywam. Jak widzieliście, on prawie pełny. Teraz wydaje mi się, że to jest mniej więcej tak w tym miejscu. Zaraz zaznaczę Mam nadzieję, że mi ten, co mam, znowu nie wyleci, nie wychlapie. Bo mam tutaj taki, jak to się nazywa, korektor. Taki, wiecie. I gdzie to jest dokładnie? To będzie tu. No i teraz nie chcę pisać, dziad. O, tu. O. Tyle mi wyszło przez 2,5 miesiąca używania. No nie jest to jakiś nie wiadomo jaki sukces, ale jednak sukces jest. Biorąc pod uwagę, jaki to jest ciemny kolor. Także będę cały rok pewnie go używała, albo jeszcze i dłużej, no skoro to jest 2,5 miesiąca. To, o matko. To ze 2 lata mi zajdzie z nim. Chyba że jakoś się bardziej skupię i częściej będę go używała. Nie wiem. Teraz jeszcze zostały mi dwa eyelinery. I ten srebrny używałam, ale gdzie tu jest ta kreska? No jest ta kreska, ale jak zobaczycie, to jest ledwo, ledwo co ruszone. Nawet nie ma co zaznaczać, bo ja go łączyłam z reguły właśnie z tą kredką. Ta niebieska kredka plus to, bardzo mi się to podoba. Więc używałam tak, no ale nie jakoś tak bardzo mocno. Bardziej skupiłam się na tym. Mimo tego. I łączyłam to z tą zieloną kredką. Tak jak widzieliście kiedyś makijaż Wam pokazywałam całkiem niedawno, gdzie była tutaj kreseczka taka najpierw czarna, później po całości poszła niebieska i na to dawałam srebrny eyeliner. Z zieloną to robiłam bez czarnej, całość zieloną i na to ten eyeliner dawałam. I teraz też zaznaczę. A to tym jest. Oj, przepraszam, jak blisko. Jest. Także mam sukces pełen. I teraz tak, to wychodzi na to, że zużyłam dwie rzeczy, które są do ust, ale powiem Wam, że nie będę dawała dwóch rzeczy, które są do ust w tym jako zmianę. I zaraz Wam wyjaśnię dlaczego. No bo zużyłam ten olejek i tą konturówkę. Dam do tego jeden produkt, który jest do ust. To jest pomadka MAC. Też wyzwanie. To jest w kolorze mech. Ona była kiedyś rozsławiona na naszym polskim YouTubie przez Maxineczkę. Ona bardzo lubiła ten kolor. I no, mam jej aż tyle. Jest dużo. Bo ona jest też wydajna. Ogólnie pomadki z Maka są wydajne. I to jest, o, taki kolorek. No przepiękny ten kolorek jest. No ale skupiłam się na innych rzeczach. Wiecie co, powiem Wam tak, to jest O, może mi wyjdzie, bo zobaczcie, tutaj jeszcze wygrzebałam. Jest dosyć podobna do tej konturówki. Ta konturówka jest bardziej taka chłodna i zimna. Tutaj jest więcej takiego ciepłego koloru, ale to jest coś podobnego, więc myślę, że będę ją często używała, tylko po prostu no, muszę ją wziąć do tego projektu, bo mam, powiem Wam tak, mam kilka pomadek z Maka. Owszem, no mam czerwienie, mam dwa fiolety, mam jakiś szary i przepraszam, że tak patrzę, ale śnieg zaczął właśnie padać. Dlatego jakoś tak patrzę, coś mi tam leci. I muszę ją po prostu, ja się boję, że te rzeczy, te produkty z Maka, które mam, bo mam je przez kupę lat, że one zaczną się psuć, więc muszę te pomadki, mam jeszcze jedną konturówkę, zacząć zużywać. Także jak widzieliście, jeden błyszczyk wcześniej zużyłam, teraz drugi błyszczyk jest w trakcie, teraz chcę pomadkę. Być może później też coś jeszcze wejdzie takiego, no makowego, no muszę zużyć ją, no i jest jej dosyć dużo. A druga rzecz, której nie dam rady niestety zaznaczyć Wam, ile tego jest, to jest cień z Glam Shopu, ale jaki to kolor był? Zobaczę, czy tutaj da radę znaleźć. Ciemno mi jest przez to, że śnieg pada. To jest kolor ceramiczny. I biorę go dlatego, on jest bardzo fajny, ja go bardzo lubię. Nie to, że bardzo często używam, ale z tych cieni, które mam w kremie, to jest jedyny mat i bardzo często używam. Ale gdybym tak miała wybierać, bo wcześniej używałam z Rimmela takie fajnie, one były takie, znaczy jeden miałam taki, który był tak fajnie, taki musowaty. Ten nie jest aż taki fajny. Tamten się lepiej rozcierało, ten tak się bardzo ładnie nie rozciera. I tamten był chłodniejszy niż ten. Bardziej taką nutę fioletową. Tamten mi bardziej pasował niż to. Ale używam go, ale zauważyłam, że zaczął mi gęstnieć. Nie jestem w stanie tutaj Wam pokazać, bo jakoś, nie wiem, nie opada, ale jak tak w środek zaglądam, to mam na ściankach widzę prześwity. No, że są prześwity. Także może to się szybko uda, może nie. W każdym razie pokażę Wam. O, on jest chłodny, ale tamten miał ładniejszy, ten z Rimmela. Ja lubię takie chłodne. No i chcę go, zanim on się zepsuje, zanim się porządnie zgęstnieje, chcę go zacząć używać. No teraz na wiosnę, znaczy koniec zimy, wiosnę, jeszcze troszeczkę tam przez chwilę dam radę, a później to będzie czekał znowu do jesieni. No, chociaż ja wiem, jakby na jeden na... Nie wiem, jeszcze nie wiem. W każdym razie chcę go używać, bo choć on jest albo najnowszy, znaczy najświeższy u mnie, albo jeszcze tylko jeden mam z Bell, który jest nowszy.
To on mi najszybciej zastyga. Mam inne, które są z Bell. Bell i coś jeszcze mam, czy nie? Mam z Bell i mam z Profusion. To później następny, jak któryś tam z tych eyelinerów zużyję. Mam z Bell. No i ten Profusion. To on najszybciej mi gęstnieje. No ale to wiele osób właśnie to zarzuca, jeżeli chodzi o te cienie i w słoiczkach tym bardziej, i te, że szybko gęstnieją, psują się, więc żeby tego uniknąć, wprowadzam ten cień, mimo tego, że wolałabym coś do ust wprowadzić, do tego projektu PEN. Aha, i jeszcze jedna taka organizacyjna rzecz, później się powycieram. Miałam kiedyś u siebie taki cykl makijaży paletami miesiąca. Takie było palety miesiąca. Wiecie co? Nie chcę takiego teraz projektu, przez pewien czas nie chcę. Będzie coś innego w zamian. Nie wiem, czy każdego miesiąca, postaram się. W każdym razie chcę zrobić coś takiego jak makijaże miesiąca. Ponieważ ja sobie tak sama wewnętrznie zrobiłam takie wyzwanie, bo teraz jest już marzec, że chcę zużyć 10 cieni, bo zostało 10 miesięcy do końca roku. 10 cieni chciałabym zużyć tak, wiecie, w ciągu tego roku. To będzie wyzwanie. I w związku z tym nie będę Wam pokazywała, może nie, inaczej. Pewnie przez jakiś tam czas, co jakiś czas będę Wam mówiła, a tu mi się udało zrobić denko, o taki zużyłam, coś takiego, ale nie, tam nie będę robiła z tego osobnych filmików, absolutnie nie, bo no nie wydaje mi się, żeby to było jakieś sensowne, zwłaszcza że ja nie planuję zużywać jakichś konkretnych cieni, tylko po prostu co mi wyjdzie w trakcie używania, to będę patrzeć, pewnie o, kończy się, no to się skupię na nim bardziej i jest duże prawdopodobieństwo, że już pewnie macie jej dość, tej paletki The Balm, ja też przez pewien czas miałam dość, ale zobaczcie, że teraz, od ostatniego czasu, kiedy Wam ją pokazywałam, no wiadomo, tu w tych czterech jest dosyć dużo. Tutaj niedługo będzie denko, chociaż pewnie teraz na wiosnę nie będę używała, ale tu mi się pogłębiło w denko i tu mi się pokazało denko. Także no jest duże prawdopodobieństwo, że na przykład no ten to jest dla mnie wyzwanie, wiecie? Dzisiaj go mam tutaj i na dolnej powiece tak 2/3. On przepięknie jest kolorystycznie, ale jest ciężki do malowania, bo potrafi plamić.
No, ten też potrafi, ale dzisiaj mam go też, tutaj mam go w załamaniu. Ale jak wezmę jakiś inny cień, najpierw dam, później Wam powiem na przykład jaki, dam inny cień i wtedy na niego, to on fajnie się właśnie blenduje w załamaniu, wtedy lubię. I tutaj jak go daję, to też nie ma problemów. Oj, paznokieć mi się zdrapał, nawet nie wiem kiedy. W każdym razie prawdopodobieństwo jest duże, że będę się skupiać na tych cieniach, chociaż one są dziady wydajne, jak nie wiem co. Takie maleństwa, a ja je używam, używam i używam i nie widać. O, i tutaj też mi się mocno pogłębiło, ogólnie pogłębiło mi się w tych pięciu cieniach, no i tu dziurka się zrobiła. Tak jak mówiłam, tych trzech nie będę zużywać, nie podobają mi się już. Ten to jest taki dla mnie jesienny bardziej, no zimowy też. Te po prostu ile zużyję, to zużyję i podejrzewam, że wiecie co, jak zużyję dosyć dużo tutaj z tych cieni, nie licząc tych trzech, a te zostaną, to ja je wyciągnę i włożę do magnetycznej paletki, bo jeden i drugi z tych cieni, no to nie są cienie, które jakoś szybko da radę zużyć, ale jakościowo na przykład, żeby zrobić kreseczkę, one są genialne. Ja je bardzo lubię właśnie do tego, no ale no takich cieni się długo, znaczy szybko się nie zużyje. Więc nie chcę ich wyrzucać, pójdą do magnetycznej paletki, ale to będzie w przyszłości. No, w każdym razie tu. Oprócz tego, tak myślę, że znowu Catrice, nie? Ale zobaczcie, tutaj mam dziurę. Dzisiaj ją zrobiłam, bo tutaj mam trochę tego cienia. Zrobiłam tutaj dziurę. I tutaj może nie jakieś super mocne, może czekajcie, nie super mocne, ale tutaj w tym miejscu też mam wgłębienie spore. Ogólnie Wam powiem, że te cienie nie są zbyt wydajne. No nie są. No i nie wiem też, czy będę się skupiać na tej palecie. Prawdopodobnie tak, no bo skoro nie są wydajne, no ułatwić trzeba sobie życie. Skoro to jest moje pierwsze takie postanowienie, że chcę zużyć. No kiedyś też miałam, ale padłam na tym, nie dałam rady. Po kilku miesiącach, jeszcze zanim kanał ten założyłam. No nie udało mi się. Teraz no, chcę sobie ułatwić życie i mieć takie, żeby być dalej pełna zapału. Myślę, że będę się skupiać na tej paletce, na tej drugiej paletce i jeszcze tutaj ta, bo to są malutkie cienie. I no, tutaj, o, tu już mam dosyć duże wgłębienie, tutaj też mam bardzo duże wgłębienie, więc jest szansa na początek, żeby po prostu wdrożyć się w takie coś, zużywanie, no to będę się skupiać na tych trzech paletkach. Te trzy paletki, ze względu na to, że no trzy paletki, no to co ja będę Wam pokazywała co miesiąc cały czas te i będę mówiła, że to są palety miesiąca, bez sensu. Więc myślę, że prawdopodobnie moja kreatywność, ze względu na to, że te palety są takie nudne, Nie mówię, że nie będę używała kolorowych. Też będę używała. Jeżeli jakieś części będę używała, to też wtedy pokażę w tym filmiku. Ale chodzi o to, że bardziej będę się skupiać na tych, żeby zużyć te 10 cieni. Trzymajcie za mnie kciuki. A to spowoduje, że będzie moja większa kreatywność i będę pewnie sięgała po jakieś eyelinery, po jakieś kredki kolorowe, żeby ten makijaż jednak ożywić. No bo tutaj, no nie oszukujmy się, to są smutne cienie. Nie ma tu żadnych niebieskości, nie ma żadnych takich porządnych zieleni. No kredkę mam tutaj w PROJEKT PAN. Nie ma zieleni, niebieskości, nie ma jakichś róży, nie licząc jakiś tutaj, o, tutaj w Catrice coś tam jest matowego. No tutaj jest brzoskwiniowy, tu jest różowy, tutaj jest fioletowy. No dobra, no to tutaj coś tam jest, no ale nie ma za bardzo jakichś takich super szałowych. Chyba że mnie dopadnie, że coś tam patrzeć będę i coś jeszcze, może jakąś inną jeszcze paletę, kolorową może jakąś dołożę. Nie wiem, będę się nad tym zastanawiać. W każdym razie w mojej głowie jest 10 cieni zużyj do końca roku. Ja chcę, bo zobaczcie, ja zużywam 50 parę produktów, znaczy 2 lata temu zużyłam 50, teraz 54. Zużyłam produkty, ale nie zużyłam nic, co by było cieniami. W każdym razie ja nie widzę u siebie postępów. Potrzebuję widzieć postępy i to na przykład, że tutaj widzę te denka, to mnie tak, nieodpowiednie słowo, ale najbardziej mi teraz to przychodzi do głowy, tak pociesza, że nie marnuję tak w 100% wszystkich paletek. Przepraszam, mam takie, coś mi się dzieje. No, w każdym razie mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. Po prostu nie chcę mieć takiego poczucia, że no muszę zacząć coś zużywać, no. Cały czas to mi chodzi w głowie, wchodzi w głowie, dlatego projekt taki mój wewnętrzny, którym będę się pewnie chwalić, tak po prostu, dodatkowo przy jakichś filmikach, podsumowując to wszystko, ten moje gadanie, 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 planie. Będę się chwalić tym i teraz zamiast paletek miesiąca będą makijaże miesiąca. I zacznę już od kwietnia. Teraz mamy marzec, chyba będzie połowa. I prawdopodobnie ten taki makijaż też zrobię, albo coś bardzo podobnego do tych, bo jeżeli mam ochotę na ciemne makijaże, to żeby zużywać na przykład ten cień plus właśnie tutaj te dwa matowe, ten i ten, to właśnie robię takie makijaże. Raz na jakiś czas robię takie ciemniejsze. No i przy okazji idą mi czarne kredki, prawda? Dzięki temu. No, więc dobra, już teraz koniec gadania. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie filmiku, o ile go oglądaliście do końca i bardzo proszę, dajcie słupka, jakiś komentarz, lajka. <laughs> Pa, pa. Ewoluuję.